Dom w Łochowie. Podejście drugie. I okazało się, że na kamerach nic się nie zapisało. To miejsce przyprawia mnie o dreszcze. Jak ty dałeś sobie radę z tym sprzętem? Pośród eleganckich willi z basenami w centrum miasteczka mieści się posiadłość z mroczną historią. Niedokończony budynek nie ma okien ani drzwi. Wygląda, jakby go właśnie wybudowano. Już w latach 80. rozpoczęła się jego budowa. Właściciel zaciągnął kredyt, który był jednocześnie przyczyną jego upadku, ponieważ nie potrafił go spłacić i się powiesił. Jego ciało znaleźli mieszkańcy wioski. Od tej pory uważany jest on za nawiedzony. Wiele lat nikt nie chciał go kupić, aż do czasu, gdy pewien biznesmen wpadł do studni podczas oględzin. Od tej pory ludzie widzą światła, słyszą dziwne odgłosy oraz widzą świnie biegające po budowie. Twoja nagrywa.
Twoja też.
No ja też. Dom w Łochowie. Podejście drugie. Tak. Dlaczego podejście drugie? Bo dzisiaj byliśmy już w tym domu. I może nie uwierzycie, ale po wyjściu i zrobieniu materiału w środku chcieliśmy obejrzeć na część przynajmniej filmu, zobaczyć, jak wyszła, i okazało się, że na kamerach nic się nie zapisało. Dlatego jesteśmy tu znowu. Jest godzina 3 w nocy, czyli godzina duchów. I właśnie będziemy dokumentować jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Polsce. Miejsce, w którym powiesił się ówczesny właściciel domu. Powiesił się, gdyż przerosły go kredyty, nie było go stać na spłatę kredytów. Remontował, remontował ten dom, ale niestety nie udało mu się tego dokończyć. Wszystko to działo się w latach 80., kiedy ten pan właśnie chciał się tutaj osiedlić.
Historia ta smutnie się skończyła, ponieważ <clears throat> powiesił się na rzekomym haku w domu, którego dzisiaj akurat będziemy szukać i zobaczymy, na ile ta legenda jest prawdziwa. Jestem tu dzisiaj z Krzyśkiem.
Pozdrawiam.
Cześć. I w sumie zamierzamy sprawdzić te legendy. Podobno... Ale to powiem za chwilę. Dobra, wchodzimy. Nie ukrywamy, że wiemy, z której strony jest wejście do domu. Już mamy wszystko dobrze sprawdzone. Z każdej strony. To chyba z zewnątrz, nie? To chyba z zewnątrz, nie? Chociaż nie dałbym głowy. To chyba z zewnątrz, nie? Chyba.
Nie dałbym głowy.
Powiem to jeszcze raz. To miejsce przyprawia mnie o dreszcze. Szczególnie teraz, kiedy naprawdę pełna aktywność paranormalna jest normą o tej porze. Cała posiadłość miała zostać wykupiona, lecz nie było chętnych po tym, co tu się wydarzyło i wcale się nie dziwimy. Po takich samobójstwach to raczej nikomu się nie śpieszy, żeby to kupić. Natomiast parę lat temu zjawił się tutaj podobno jakiś biznesmen, który przyjechał obejrzeć ten dom.
I chciał go kupić. Natomiast historia opowiada, że ów biznesmen wpadł do studni i odnaleziono go kilka dni później. Postaramy się poszukać tej studni, a przede wszystkim w nią nie wpaść. <clears throat> Plotki, że rzekomo tutaj w ogóle to miejsce jest niezamieszkałe, ponieważ wandale omijają to miejsce z daleka z powodu złej aury i tego, co tu się wydarzyło. Chyba nie do końca się sprawdza. Wow. Ostro w to nieźle głową przywaliłem. Połamane drzewa.
My pójdziemy tutaj.
Idziemy z powrotem. Nic bardzo nie ma. Cały budynek jest niedokończony, także więc jest to stan surowy. Nikt tu nigdy nie zamieszkał. I póki co na razie nie zanosi się, żeby ktoś tutaj znalazł mieszkanie na dłużej. Byłeś w tym pokoju?
Byłem.
Dachówka, materiały budowlane. Wszystko to miało być dalej wykorzystane do wykończenia domu. A, dodam jeszcze, że jedna z historii opowiada, że podobno okna, bo w tym domu nie ma ani okien, ani drzwi, że okna podobno były zamontowane, ale wyleciały za pomocą jakichś <clears throat> niewyjaśnionych sił.
Tylko patrząc na to, nie wydaje mi się, żeby akurat była to prawda. No nie ma tu żadnych śladów montażu. Czyżby to była studnia, o której była mowa? I tam spoczywa ciało ów biznesmena, albo spoczywało? Najprawdopodobniej. Jest to póki co pierwsza studnia. Miała być studnia w podłodze, tak? Więc wszystkie pomieszczenia tutaj już są przez nas zbadane na parterze. I żadnej innej studni nie widać. Krzysiek już hasa na górze. To przejście podzemie jest petarda, co?
Mm.
Wydaję sobie radę z tym sprzętem.
Zdolny jestem.
Urodzony spinacz. Dziękuję. Kolejne pomieszczenie. Miało nie być tutaj podobno żadnego graffiti. Bo ludzie podobno boją się tego miejsca. To chyba nie do końca prawda. Jak widać na załączonym obrazku, nie? Dobra. Wchodzimy do obok, co? Byliśmy tu. 10 sierpień 2004? Dobra. Ja przechodzę obok. Nieźle, nieźle, nieźle.
Tutaj żadnych okien na pewno nie było. Zresztą nie jestem specem w takich kwestiach od budowlanki, ale tak to się prezentuje na pierwszy rzut oka. Niestety nie ma żadnego wejścia dodatkowego na wyższe piętra. Z zewnątrz widzieliśmy tylko, że jest tam wyjście na balkon. A nie zauważyłeś nigdzie żadnego przejścia, co nie?
Nie ma, nie ma.
I to by było na tyle, nie? Jeżeli chodzi o ten budynek. Dzięki za sprzęt. Nie ma co ukrywać, że czuć klimat, który panuje w środku.
Taką grozę.
Ja cały czas czułem jakby coś szeleściło. Ale to chyba moja wyobraźnia tak działa. Całość jest zarośnięta takimi drzewami, krzakami gęstymi, że pomimo liści o tej porze roku ciężko jest się przebić dookoła. I tam już byliśmy. Na ten balkon nie da się wejść niestety. Nie ma wejścia. Mam nadzieję, że ten materiał po raz drugi w końcu się zarejestruje. Bo nie wiem, co to za paranormalny spot, który dezaktywuje nasze kamery. Okej. Fajnie było, ale się skończyło. Jeżeli są tu jakieś duchy, to dzisiaj nam się nie ukazały. Trzymajcie się i do zobaczenia.